Wiersz pod tytułem Kartka z pamiętnika córki. Autorka Danuta Perier Berska. Teraz córka pochyla się nad starą matką, cienie przeszłości iskrzą wspomnieniami. Powietrze przesączone zapachem leków pobudza apetyt na nieśmiertelność. W starej głowie poukładane życie demoluje współczesny świat. Trzeba znowu posprzątać bałagan, wzdycha córka. Wzajemnie uzależnione z kodem w genach próbują uwolnić się od siebie na krótką chwilę. I ponieważ ona jest poszkodowana, to jeszcze drugi czytelniki. Bez tytułu. Już jest krócej jak bez tytułu. <laughs> Błogosławione chwile ciszy tam, gdzie za dużo słów, mało miejsca na myślenie. Dziękuję.